Słuchajcie, moja faza na mięso trwa w najlepsze. Będą kanapki z metką tatarską. Mimo że mam 25 stopni w domu i 27 na zewnątrz, ale ktoś się nauczył prosto jedzenie, tak? Masz okruszek. Mhm. Słuchajcie, kojarzycie może, jest taki mem z takim kotkiem, który ma takie oczy zapłakane i tam jest napisane: idź nasmaż sobie ziemniaczków i zeżryj jak świnia. I oprócz mojej, słuchajcie, fazy na mięso, to właśnie robię sobie ziemniaczki takie, wiecie, te, które pieczecie najpierw całe ze skórką i potem jak są miękkie, to je tak rozdziabujecie i potem najlepiej to tak rozgnieść taką przyrządem do pire i polać jeszcze raz oliwą i solą i można tą papryką troszeczkę słodką, ja jeszcze je zaraz potraktuję i to potem jest takie chrupiące, takie fajne. No i zaraz będę jeszcze piec kaszankę. Tylko właśnie nie wiem, czy ją smażyć na patelni. Ale tak, moja faza zdecydowanie mięsna trwa. Porządki są w trakcie, jak widzicie, bo jeździ robot, dlatego są tam rzeczy poprzestawiane. Tylko go włączyłam, bo on hałasuje. Mam tą kaszankę pieczarkową. Dzisiaj w ogóle jest niedziela wieczór i tak wam wrzuciłam... Nie, wrzuciłam wam vloga. Nie, to nie będzie... Nieważne zresztą. Jest, słuchajcie, strasznie duszno, a nie ma w ogóle padać ani nic, a jutro ma być 28 stopni, więc a ja jutro od rana śmigam na egzo, to zobaczymy, jak to będzie. No w każdym razie na razie tak sprzątam. Jestem już wykąpana w piżamce, bo mam zamiar zrobić sobie wielką porcję obiadu kolacji. <clears throat> I muszę sobie poplanować, poleżeć z kalendarzem. <clears throat> Jeszcze, Boże, przepraszam, <clears throat> jeden kurs dokończyć. Więc mam co robić. Już odpuszczam tutaj porządki w domu i jakieś ciężkie rzeczy po prostu jest mega gorąco, a oczywiście, no wiecie, piekarnik, który chodzi od pół godziny na full, na termobiegu też nie sprawia, że jest w domu chłodniej. O, ale tak, ten mem mi się przypomniał. Idź nasmaż sobie ziemniaczków i zeżrij jak świnia. Oh my god, szkoda, że nie macie smell vision. Zobaczcie, tak wyglądają te ziemniaczki. Pomidorek, ogóreczek małosolny i kaszaneczka.
Moja faza na mięcho trwa. Zobaczcie, że ja tak kocham życie, tak kocham gotować i tak lubię dbać o siebie i spędzać ze sobą czas, że zobaczcie, ja ze zwykłej kaszanki i z worka starych ziemniaków te ziemniaki kupiłam <laughs> na ten wyjazd, na który tam kiedyś gotowałam różne rzeczy i przez przypadek je przywiozłam z powrotem, bo zapomniałam o nich, tak? Więc to były stare ziemniaki, które upiekłam i zrobiłam z nich pyszne ziemniaczki, małosolny pomidor, kaszanka i zobaczcie. Można się cieszyć z małych rzeczy, słuchajcie, ze wszystkiego można mieć królewskie życie, królewskie danie, królewską zabawę. Tak, Lolson? Powiedz. No. I vloguję wam to tylko dlatego, że jest bardzo, bardzo gorąco i muszę chwilę poczekać, bo tak to w ogóle bym nawet wam tego nie pokazała pewnie. No cześć. Mogę pogłaskać?
No, bo taki jest bojaźliwy.
O! No myślałam, że się chcesz ze mną przywitać.
No.
Chcesz powąchać? Też mam pieska. Też miałam shih tzu kiedyś.
O, widzisz teraz ładnie, no.
No.
To nie ta pani.
Nie, tak.
<laughs>
<laughs> Do widzenia. Witajcie w nowym vlogu. Ja wracam z zakupów. Zaraz jem śniadanie. Potem lecę na egzo. Jest mega, mega upał. Jest mega gorąco, naprawdę. Coś tam rozpuszczę na tym treningu. No dobra, słuchajcie, ja zaraz idę na egzo. Mam na sobie mój nowy strój. Znaczy, to jest body ze Skims, ale to <laughs> coś jak mi podwiewa. Widzieliście to? To jest taka spódniczka i ona ma wszyte spodenki pod spodem. O, mogę być Marilyn Monroe. I będzie głośno, ale jednocześnie mam włączony wiatrak. Czekajcie, nie wiem. Mam jednocześnie włączony wiatrak i oczyszczacz powietrza, bo jest na maksa ciepło. I powiem wam, że spoko mi się nagrywa tym iPhone'em, tylko właśnie gdyby tak się nie zasłaniał obiektyw, może o, tak was postawię. Będziecie widzieć food hall.
Dwie buły. A co tutaj? Dwie buły. Wróciły kabanosy z boczkiem, one były przepyszne, więc tak, faza mięcho trwa. <laughs> Żeby nie być gołosłowną. I mam jeszcze tak, 3 pomidory malinowe. I wracamy też do korzeni, czyli bułka maślana i serek waniliowy homogenizowany. Tak. Wraca stara dobra dieta. Z tym mięsem nie wiem, co mi jest, ale tak to wygląda.
Na ręce jest. Do góry biodra. Biodra do góry. I skręcaj się.
Tak?
Tak, tylko nie tu, tylko musisz wypychać biodra. Zostań. Teraz do góry. Biodra, dupka, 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 dupka. No. Jeszcze raz. Nie. Wiesz dlaczego?
Za daleko pojechałam?
Od razu biodra do góry. Biodra do góry, biodra do góry. Skręcaj się, jedź, jedź tą nogą, jedź, jedź. Dobrze było.
Którą?
Prawa noga dalej jedzie po kole. No bo ona wjeżdża w dziurę i wykręca i się dokręca. Nie ta noga? Do przodu noga? Jasne. Góra biodra. I kręć prawą, kręć prawą, kręć, kręć, kręć. No, jeszcze raz. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Teraz. Dawaj. Góra biodra. Noga kręć, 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 bo ty się zatrzymujesz.
Nie jestem w stanie.
Dogrywka.
W ogóle zobaczcie to. Widzicie to? Jest 26 stopni w domu. A Loluś? Naprawdę tobie jest cały czas zimno. Tak, tak, tak. O, jak nóżki prostujemy, ślicznie. Dobra, pokażę wam, co kupiłam. No dobra, mam nadzieję, że tu nic nie spadnie. Byłam na treningu, ale nie wiem, czy to przez tą pogodę, bo dzisiaj oprócz tego, że jest gorąco, to jest tak parno, lepko, aż mi nogi drżały, więc już musiałyśmy przerwać, bo się bałam. Pierwszy raz tak miałam, że normalnie trzęsły mi się nogi. No i potem poszłam do Lidla, wzięłam prysznic. Rano wzięłam prysznic przed wyjściem, bo się czułam ble. A i tak jeszcze wieczorem, no wiadomo, będę musiała wziąć prysznic, bo jest 14. Byłam w Lidlu, były piękne maliny, więc wzięłam dwie paczki. To będzie do kaszanki. Słuchajcie, jest psi tydzień, nagrywam wam i są takie różne rzeczy, chłodzące kamizelki, w ogóle Loli nie są potrzebne, ona by się obraziła, jakbym jej założyła chłodzącą kamizelkę, ale zobaczcie, są znowu zabawki z Lidla, a mówię dla psów, a mówiłam wam, że to są najfajniejsze zabawki i Lola ma już tego kraba, ma ośmiornicę. I teraz stwierdziłam, że jej wezmę takie coś, bo te sznurki są najlepsze i tu zobaczcie, jeszcze jest taka mała gwiazdka przyczepiona. Więc myślę, że powinno się spodobać. Później to otworzymy.
I co tu jeszcze? Stwierdziłam, że wczoraj te ziemniaki mi wyszły takie pyszne, dzisiaj robię to samo. I zrobię, znaczy zrobię, będą ze zsiadłym mlekiem. W ogóle jak przyszłam do domu, ja zawsze po tych treningach jestem taka głodna. Tutaj leżało z wczoraj pół ziemniaka takiego upieczonego, tylko z oliwą i solą. Po prostu go zjadłam, był taki pyszny. Naprawdę, ja bym mogła żyć na mące i ziemniakach. Skyr. No i oczywiście ostatnio o kaszance, steku i tam towarze innych takich. Domestos, bo nam się skończył, Lola. Dwie kaszanki, żeby nie chodzić. Powiem wam, że kupowałam w różnych sklepach kaszanki i chyba najbardziej mi smakuje ta z Lidla. Wzięłam cukinię, bo może ją upiekę po prostu tak z ziemniakami albo usmażę na patelni, jeszcze nie wiem. Wzięłam takie ogórki małosolne. Zazwyczaj robię sama, ale stwierdziłam, że nie wiem, wezmę takie. Masło. No i zawsze jak jest upał, to ja mam ochotę na jakieś takie słodkie napoje. I to już jest chyba najgorsze, co można <laughs> kupić. I to jest Fanta kiwi truskawka oraz Fanta cytrynowa. I kupiłam dużo cebuli, co nie jest tak ciekawe, żeby Wam każdą pokazywać. I wielki wór ziemniaków, wszyscy młoda, ja stary. I będę je piec w piekarniku. No i tyle, takie moje zakupy. I dobra, muszę to rozpakować. Muszę wykonać jeden telefon i robię sobie obiad i mam zamiar obejrzeć sobie nagranie z ostatniego dnia mojego nowego kursu i jeszcze mam do obejrzenia, dzisiaj jest nowy odcinek Idol, który mi się bardzo podoba. I no i zamierzam nic nie robić do jakiejś 17-18 już się ochłodzi, po prostu jest dramatycznie. Nie wiem, ja fantastycznie znoszę upały, nigdy nie miałam z tym problemu, a dzisiaj jest pierwszy taki dzień, że jest mi słabo. Więc stwierdziłam, że nie będę się męczyć i powiem Wam, że włączony wiatrak i włączony oczyszczacz powietrza naprawdę dają radę i naprawdę jest przyjemnie w mieszkaniu, także no, taki mam plan na dzisiaj. A, jeszcze sobie kupiłam ciasto, także w ogóle no, dzisiaj będzie taki dzień w domu po południu. No i tak, może będzie padać, bo coś tak się chwilami chmurzy, ale nie sądzę. Znaczy w prognozie nie ma przepowiedzianych opadów, ale to w sumie teraz te prognozy się też średnio sprawdzają. Muszę też iść na paznokcie, bo mimo że wyglądają ładnie, to już mam odrost i bym chciała je zrobić. Są troszkę za długie i boję się, że to już jest ta faza, że zaraz się połamią.
No i w tym tygodniu jeszcze jadę na tatuaż, mam akupunkturę, co tam jeszcze jakoś dużo rzeczy się dzieje, także Lola, widzę to. Widzę! Tak, kradnie kocią karmę, muszę iść interweniować, dobra. No dobra, mamy to. Kaszanka z cebulką i z pomidorem. Sama cukinia po prostu smażona na oliwie i posolona. I ziemniaczki. I do tego jeszcze będzie zsiadłe mleko i szczypior. Wczoraj była burza. Zrobiło się chłodniej, więc tak szczerze to dla zasady mam bluzę, ponieważ ostatnio, nie wiem, nie czuję upału. W sensie, nie wiem, może mi być jakoś, nie wiem, na przykład duszno, ale jakby nie przeszkadza mi ani wysoka, ani niska temperatura. Mam sobie tylko bluzę i krótkie spodenki. I jadę na zakupy, bo dzisiaj przyjeżdża do mnie mama i poprosiła, żeby mi kupiła coś <clears throat> do jedzenia, bo przyjeżdża na parę dni do Łodzi. No co jest z tym głosem? <coughs> Więc jadę kupić jakieś ciasto, no jakieś tam rzeczy. Tak. Coś wam jeszcze <laughs> miałam powiedzieć, teraz zapomniałam. No, w każdym razie jadę, biorę hulajnogę, którą uwielbiam. Byłam już z Lolą na spacerze. I ostatnio mam tak, że idę z Lolą na spacer, afirmuję, potem jadę hulajnogą, <laughs> afirmuję. No, a potem wracam. Biorę prysznic. Dzisiaj mam, słuchajcie, w końcu, nie pamiętam kiedy miałam ostatnio dzień wolny, nie mam żadnych nie mam nic, po prostu nie mam nic. Więc na pewno będę dalej sprzątać, bo wczoraj już sprzątałam, ale zaprzestałam o 22, bo było tak parno, że czułam się jak mucha w smole, a dzisiaj jest trochę chłodniej, to myślę, że ogarniam. Także witajcie, nowego dnia w sumie. Fryzurę mam taką, jaką mam, po prostu wstałam i związałam włosy, żeby wyjść z Lolą. Witajcie. Dzień dobry.
No i na miejscu. Dzień dobry. Coś jeszcze będzie może coś do picia? Czemu coś? Do widzenia.
Poproszę chleb pszenny. A mogłaby mi pani go przekroić na pół i zapakować na dwa?
Nie kroimy niestety, może.
Dobra, dobra, to a dodatkową torebkę? Nie, taką.
A, tak, oczywiście.
To poproszę. I dwie te bułeczki. Albo może cztery te bułki. One są takie zwykłe, one nie są słodkie.
Tak, po prostu ze mną.
Dobra, to te cztery bułki. A te smaczki dla pieska?
Tak, darmowe, to może pani sobie wziąć.
To... A, darmowe? To jeden. <laughs> O, super, dziękuję.
Proszę bardzo.
Dobra, i to wszystko, i to wszystko.
Może kawa,
Ale chyba najbardziej to bym chciała tatara, wie pani? Tak na początek. To bym chciała na pewno.
Jednego.
Jednego.
Teraz spojrzymy. 2 lipiec. O, dobra jest.
Dobrze.
Już mam.
Dobra, dziękuję, do widzenia. Miłego dnia.
Dziękuję, proszę.
Dzień dobry, poproszę pół pasztetu belgijskiego. Dzień dobry. Poproszę ten warkocz z rabarbarem. To jest taki jak były, też był serowy, nie? Były trzy takie.
Tak, jest serowy.
A jest serowy, tylko... A. Dobrze, to z rabarbarem jednak. A są jagodzianki?
Takie malutkie dzisiaj polecamy.
O, to poproszę 4.
Proszę.
Dobra, zrobiłam wszystkie zakupy. Mam cały plecak żarcia. I mam jagodzianki, słuchajcie. Robię porządki z kwiatkami. I zobaczcie tą moją monsterę. W ogóle jak mi się tu dobrze rośnie, ale zobaczcie, jak ona się rozrosła. Ona po prostu... Widzicie to? I nawet zobaczcie tego kwiatka. Widzicie tutaj. No ale z nią to nie wiem, co mam zrobić, bo wyjęłam jej tą podporę i po prostu, nie wiem, może ją tak zostawić na razie. <laughs> No bo ona mi przedziwnie, słuchajcie, rośnie. I nic nie chce być lepiej. No zobaczcie, z wszystkie strony. Powiem wam, że nie mogę się doczekać, aż jutro odbiorę aparat z naprawy. Mam nadzieję, że go odbiorę, że będzie naprawiony i będzie do odbioru. W ogóle wiecie co? Wydaje mi się, że mi się porobiły piegi od słońca. Mam tutaj, nie wiem, czy to widać. Kiedyś jak byłam młoda, miałam z 20 lat, to pamiętam, że w jakichś długich wakacjach na Helu mi się <laughs> zrobiły piegi. No, więc nie mogę się już doczekać, bo ciężko mi się nagrywa. Zrobiłam zakupy. Kupiłam, słuchajcie, kilo glutenu. To jest ciasto z rabarbarem. Czy mi się to nie pogniotło? Słuchajcie, takie mini jagodzianki. Są takimi poduszeczkami.
To nie wszystko dla mnie, żeby nie było. To tatara mi się udało kupić. Marzę o nim. Tutaj dla mamy zrobiłam zakupy. Mam, słuchajcie, szynkę. Mam polędwicę. Sobie też wzięłam polędwicę. Pasztet mamie wzięłam, bo jest taki dobry. I co tu jeszcze mam? A, tu mam chlebek, to muszę podzielić na pół. Jeszcze takie bułki wzięłam. I co? I nic, to wszystko. Jakoś mi się wydawało, że nie wiadomo ile tego kupiłam. No. I teraz robię sobie kanapki z polędwicą na śniadanie. <coughs> I spróbuję sobie tą jagodziankę. I może taką bułkę? Tylko kurde, są strasznie spieczone. Ja nie lubię spieczonych bułek, ale dobra, spróbuję. No nic. I w ogóle fantastycznie się czuję. Słuchajcie, powiem Wam, że uwielbiam lato tego roku. Mega to jest fantastyczne, że codziennie pada deszcz, a w dzień jest słońce, jest ciepło. Naprawdę to jest takie orzeźwiające i w ogóle wczoraj wieczorem była burza i właśnie też miałam Wam nagrać, w końcu nie nagrałam. Właśnie jakoś, wiecie co, jak mam aparat, to mam taki nawyk chwytania za aparat. A telefon to tylko jakieś takie przebitki albo jak bardzo, nie wiem, mam jakąś wizję czy coś, a nie mam, właśnie nie mam takiego nawyku, żeby siebie nagrywać głównie tym aparatem, tym telefonem. Więc no nie wiem, mówię, mam nadzieję, że on już wróci. Wow, jak... Ale fajna bułka, ona jest taka jak do hamburgerów trochę. Mam nadzieję, że wróci szybko do mnie. Dobra, idę jeść, potem muszę jeszcze tu posprzątać. Już sprzątałam od rana, ale cały czas jestem w procesie sprzątania. Słuchajcie, ja nie robię nic innego, tylko jeżdżę na hulajnodze, ja filmuję, jeżdżę na rowerze, ja filmuję, albo sprzątam mieszkanie, ja filmuję.